Jakim sposobem?
Przyjechaliśmy właśnie z San Miguel do San Salwador, do stolicy, do stolicy Salwadoru.
No ja przeszłam kawał drogi z autobusem.
Jesteśmy, jesteśmy w niemieckiej restauracji, ale zanim powiem o restauracji więcej, to yy, jechaliśmy autobusem. Bilet kosztował nas pięć dolarów od osoby. Jechaliśmy trzy godziny zwykłym przejazdowym y, autobusem, aczkolwiek autobus był jak na te warunki full wypas. Miał klimatyzację, miał toaletę, więc jechaliśmy jakby
Rozkładane fotele.
fotel można było trochę rozsunąć, żeby się położyć jak w samolocie, więc powiem tak, mieliby, mieliśmy tak jakby trochę luksusowo. No i przyjechaliśmy teraz na kolację. E, w niemieckiej restauracji, jak powiedziałam. Ja już zjadłam swoje, zamówiłam falafela, teraz mam strucla. Sebastian dostał zupę gulaszową z chlebem. I zaczynamy,
A Coca-Cola nadal jest amerykańska.
zaczynamy jutro podróż po, w okolicach miasta, stolicy San Salwador, Salwadoru. Wypożyczyliśmy auto. Koszt auta na trzy dni z pełnym ubezpieczeniem dwieście dolarów. Cześć, tu Monika z Salwadoru. Dzisiaj jesteśmy w miejscowości Suchitoto. Miejscowość, jechaliśmy z, ze stolicy San Salwador godzinę piętnaście samochodem. Będziemy teraz jeździć parę dni wypożyczonym samochodem. Z, przeliczyliśmy to sobie i wyszło nam, że bardziej nam się to opłaca niż wykupować wycieczki, aby zwiedzać wszystko, co jest w okolicy San Salwadoru. Więc trzy dni poświęcamy na intensywne zwiedzanie. Jeździmy autem. E, miejscowość ta leży nad jeziorem. Gdzieś znajdziemy jezioro. Dojdziemy jeszcze do niego. Ale słynie z tego, że... Ja tu przełączę kamerę. Że ma taką starą kolonialną zabudowę. Czyli mamy ten rynek, domki z dachówką, którą ja uwielbiam, już wspominałam kilka razy. Takie klimatyczne małe uliczki. Wszystko, wszystko w tej starej, starej zabudowie. Kościół. Byłam chwilę w środku. Warty, warty zobaczenia. Dużo jest wykończenie w drewnie. Całkiem skromnie, więc godny uwagi.
Suchitoto, tak się nazywa miejscowość, więc jak zrobiłam błąd wcześniej, to przepraszam. Słynie też z tego, że wyrabiają tu swój własny barwnik niebieski i można dostać wiele produktów e, no, barwionych, barwionych ręcznie. Można tu też przyjść z własną koszulką i sobie własnoręcznie pofarbować rzeczy. Więc poczekamy, aż przyjadą auta. Przyjdziemy tu. O, takie właśnie dobroci można tu kupić. I takie tu wyrabiają. Jesteśmy w jednej z tych budynków. Weszliśmy na kawę. To naprawdę jest super klimat. Jest jeszcze i sklep, i kapliczka. Tak jak jest tak pięknie. Taka jest kawiarnia. I kawa z maszyny. Nie wszędzie to można kupić. I takie mamy ciacha. trzy cztery dolary ciacho kosztuje, kafe latte kosztuje trzy i pół dolara. Drogo, drogo, ale aż grzech, a grzech nie wypić w takim miejscu. Sebastian jak zwykle jest zachwycony architekturą, ja też, ale to bardziej jego konik. I tutaj sobie pilnujący jak zwykle z pistoletami, teraz już z krótkimi. I z zewnątrz tak wygląda restauracja. I mówią, że najlepsza kawa w mieście. A to miasteczko jest naprawdę cudne, nie mogę się nachwalić. Nigdy to, co na kamerze, nie odda oczywiście to, co w rzeczywistości. Kolor nieba. Zwróćcie uwagę na kolor nieba. Gdzie się tu nie ruszymy, to ten kolor nieba jest naprawdę świetny. Ta kłódka to ja nie wiem, ile lat pamięta. Ze sto, może więcej.
Jesteśmy teraz nad jeziorem Suchitoto. Jest to jezioro stworzone przez człowieka. Sztuczne jezioro, ponieważ wybudowano tamę i zaporę wodną, jakkolwiek to się nie nazywa, nie jestem specjalistką. Chodzi o e, produkcję prądu. <laughs> Oj, przepraszam za takie mało doskonałe wytłumaczenie. Tu ciekawostką jest to, że ta wysepka, którą tam widać, to w czasie suchej, w porze suchej, tam jest, można przejść suchą nogą, jest taki mały dyndzel, mała ścieżka, a tak to tylko łódką. Jezioro jest ogromne. Nie wiem, ile ma długości. Nie chcę kłamać, nie jest to istotne w tej chwili, ale jest ogromne. Miasteczko urzekło mnie, mnie bardzo. Tu nad jeziorem jest restauracja, też bardzo klimatyczna. Można tam sobie zamówić obiad, posiedzieć, napawać się widokiem. Tak, tak to wygląda. Do miasteczka, żebym się wybierała jeszcze raz, to bym się wybrała na dwa trzy dni. Jest tu kupa hotelików, nie ma problemu, żeby znaleźć jakiś nocleg. Do jednego Sebastian szedł tak, żeby, żeby sprawdzić cenę. No to nie był tani, ale też widzieliśmy hostele, więc będą tanie. Hotel natomiast kosztował ze śniadaniem dla dwóch osób czterdzieści pięć dolarów za dobę. Gracias. Konik polny znaleźliśmy, ale jest ogromny. Sebastian idzie, żeby jakoś może pokazać, jaki on jest duży. Jest duży jak dłoń. O, o, proszę bardzo, położył telefon. Duży jak telefon. Dobra, zostaw już. Wow. Jest wielki. Takim maluszkiem sobie jeździmy przez te kolejne nasze trzy. I tu taki malunek. I mysz. Z miotłą, siekierą czy czymkolwiek. Mysz. A tu za rogiem mysz.
Poluje na kota. Naprawdę w tym mieście jest wiele takich detali. Można było tu spędzić kupę czasu, żeby każdy ten detal obejrzeć. To są te dziwne samochodziki. Jak my je nazwaliśmy, Sebastian? Tuk, tuk-tuki, tuk-tuki, ale nowoczesne tuk-tuki.
Tuk-tuki. Nowoczesne. dwudziestego pierwszego wieku tuk-tuki to są.
Pierwszy raz jechaliśmy czymś takim w Nikaragui i tutaj też ich jest pełno.
Na Somoto wyspie.
Omotepe.
Przepraszam, Ometepe, tak jest. A już w tylu miejscach byłem, że mi się miesza.
Takie życie podróżnika. O, takie zasady bezpieczeństwa panują na ulicach. Tak się jeździ. Na pace, do pracy i z pracy. I, i w różnych innych.
Nie to co luzerzy w Europie, cieniasy. Pasy zapięte, foteliki. Kto by się tym w ogóle przejmował?
Ile, mi, ile miejsca mieli w kabinie? No to co mieli chłopaki zrobić? No to jadą.
Przecież nie pójdą pieszo.
Przyjechaliśmy nad jezioro Ilopango. To jezioro jest jeziorem naturalnym. Następny kawałek pięknej przyrody w Salwadorze. I tu idziemy, zaparkowaliśmy nad jeziorem. Idziemy popatrzeć, nawet nie wiemy, co się spodziewać. Gracias. Jest kupa tutaj barów przy wzdłuż jeziora, ale te bary są już są takiej na naszą jakość kiepskiej jakości. Podejrzewam, że są to bary typu nie mamy menu, nie mamy y, listy, co robimy, za ile robimy, tylko robimy kurczaka. Takie są te bary. Mamy w ofercie kurczaka i rybę. No i można zamówić i poczekać, z czym oni podadzą. Z reguły z ryżem i kawałkiem sałaty. Z reguły w takich barach stołują się lokalni ludzie. Jaka jest ogromna różnica przed tą, między tą miejscowością a tamtą poprzednią przy tym innym jeziorze. Gdzie tam było wszystko elegancko, byliśmy w eleganckiej kawiarni, a tu już wszystko biednie tak. Na pewno taniej. Stuprocentowo jest taniej w takich miejscach. A tak domki wyglądają tutaj. I pod taką górkę musimy wleźć.
Takie atrakcyjne samochody. Tu można zobaczyć. Ale też przyzwoite motory. Znaczy przyzwoite. Nie znam się na motorach w przyzwoitym stanie. Jaki to samochód, Sebastian?
Co?
Jaki to samochód? Daczka? Jaki to samochód?
Nieoklepany jakiś.
E, to jest jakiś chyba Nissan stary.
Czy Daczka?
Jezus, co to?
No jaka daczka?
Sebastian myśli, że to stary Nissan jest. Nie wiem, co to jest, chyba Jezus, ale wygląda strasznie.
Walking Dead.
Indziej.
I wjechaliśmy teraz innym wejściem na to samo jezioro, bo szukaliśmy tej latarni morskiej.
Byle jakiej.
Okazuje się, że to, co pokazuje na mapie, o, a tu jest, proszę bardzo, tysiąc lokalnych barów. O, jednak Monika, dobrze, że tu nie zjemy, bo byśmy nie zdążyli, bo zamykają o szesnastej. Ale nie jest to coś, gdzie ja bym chciała jeść. A na pewno jeszcze nie mają żadnego jedzenia, e, jedzenia wegetariańskiego. Ale wracając do tematu, musieliśmy zapłacić trzy dolary od osoby plus dolara za parking, żeby wejść w inne miejsce nad jezioro. I tu jest latarnia, latarnia morska. O, jest lodziarnia. Może warta grzechu.
Latarnia morska to jest to.
Buenas, bienvenidos. Ahí está la lancha para el paseo.
No.
I tam jest, gdzieś jest basen.
Y ahí estamos a la orden.
No, gracias. I tu jest łódek więcej niż łódek więcej niż gdziekolwiek indziej.
A tam jest basen, tak?
Nie wiem.
Dobra, ja idę się przejdę deptakiem.
A ja pójdę, zobaczę, jaki jest widok z latarni. I takie
¿Sí?
widoki mamy z góry. To jest miejsce też, gdzie można się pokąpać, ale z plażą kiepsko.
Pero cabal va para allá. Ajá. Sí. Mateo se cansa, Mateo no contó.
To nie tego.
Jest w tym ośrodku, tak nazwę, basen mały dla dzieci i trochę większy. I kiedyś tu była zjeżdżalnia całkiem przyzwoita, ale właśnie jest zamknięta, widocznie woda się po niej nie leje. Na dole jest stożek, czy jak to się tam nazywa. Bramka zamknięta, niestety nie działa. I prysznice są. Czasami w hostelach takie się zdarzają prysznice, czyli rura w ścianie. Jest prawie godzina szesnasta i o tej porze wypłynęły na jezioro żaglówki. Chyba ich nie ma, ale kilka. Więc jeżeli się nie mylę, to co widzimy przed sobą, to jest San Salwador wulkan i jutro tam będziemy chodzić. Chodzić to jest dużo powiedziane, bo się dość daleko da wjechać samochodem, ale będziemy chodzić trochę do góry i naokoło krateru.
dwadzieścia dwa stopnie. No bo... No właśnie nie. Chłodniej mi się wydaje. No, nad jeziorem. Bo jak pamiętam, jak przyjechałem
Dzięki za oglądanie. Jeżeli podoba Wam się to, co zobaczyliście, zasubskrybujcie mój kanał, dajcie paluszek w górę, włączcie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia.
wakacje albo małżeństwie, albo małżeństwie wakacje albo
Będę wdzięczna za każdy komentarz. Chętnie odpowiem na pytanie na temat podróży i życia w Nikaragui i w Salwadorze. Do zobaczenia!